Siemaneczko, z tej strony Ognisty i w dzisiejszym odcinku y, będziemy sobie otwierać nowe jajeczka, mianowicie te w Pet Simulator X. Wydamy dzisiaj na Pet Simulator X około dwudziestu tysięcy robuxów, więc naprawdę zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. I może pod koniec, może w środku, jeszcze nie wiem. Ogląd- y, będzie konkurs na jednego z tych ekskluzywów, więc polecam oglądać. A my zaczynamy. Może sobie zaczniemy od kupowania, na przykład takich jak Magic Egg i Mythical Hunter. O, właśnie jak widzicie, tutaj tyle nam zostanie, czyli zostanie nam osiemnaście. No chcę pokupywać tych trochę, ale o, no będziemy mieli około piętnastu tysięcy do wydania. Chcę kup-, kupywać V I P-a też kupmy sobie, żeby sobie od razu, żeby nie być tacy, to sobie zmieniamy. Proszę bardzo, mamy nowe, nową deskę. Możemy nawet sobie tutaj polecieć, odebrać. Ja nie mogę odebrać. Dobra, nie wiem, ale będziemy też w ogóle pod koniec odcinka, albo w następnym odcinku ci, wam pokażę pewną rzecz, jaka jest w Pet Simulator X. W ogóle coś mi się nie chce odbierać, ale dobra. Co jeszcze takiego możemy sobie fajnego kupić? O, żeby więcej petów, to też nam się przyda, no bo zawsze to się przyda. Tu nie, ale wiem, że w banku chcę coś jedną rzecz. A mianowicie upgrades i chcę za czterysta robuxów ulepszyć. Czy można jeszcze bardziej ulepszyć? O, nawet zrobiłem zadanie, żeby ulepszyć. Upgrade za osiemset, ale dobra, to już się nie opłaca. Kolejną rzecz, jaką chcę zrobić i ostatnią oprócz kupowania jajek, jest Create Private Share. Mamy ogniowo.
Dobra. Więc będą mogli. Więc sobie wchodzimy. Op servers. Join. Bo wie, trochę to mnie wkurza, że zawsze jest dużo osób na serwerze i nie mogę wejść, więc w ogóle szybciej się chyba podobno ładuje. No, to akurat prawda. Ale potem jeszcze wejdziemy sobie na publiczny. Tinder. W ogóle ta ma ile ogni? Też dwa. A wydaje się szybsze. Ale dobra, kupujemy chyba już nic takiego. No, tego tych nie chcemy, nie chcemy. Więc co nam szkodzi, od razu lecimy. A nie, czekaj, bo nie mamy laki, nie mamy... Doładujemy sobie od razu. No bo jeszcze potem by było, ale co? Dobra, i od razu cztery. I proszę Państwa, pierwsze moje ekskluzywy w moim życiu. No i Rainbow, dwa Rainbow i Super Corgi. W ogóle ile oni mają? To są po jeden, ty, i to jest po to. No, bardzo fajnie. Mi się podoba. Ale to my przedłużamy. Kolejne. Uuu, tutaj już Starter Dragon trzy. W ogóle to jest śmieszne, że jak teraz założę sobie najlepsze pety, to one są jedne z najlepszych, więc będzie fajnie, że będę fajnie, ale chciałbym takiego na przykład Huge Corgi. To jest moje marzenie. Dobra, co teraz? I co będzie? O, dwa Super Corgi i jeden Rainbow Corgi. No to kolejne. I wbijamy w bawełnę. Lecimy. I teraz Corgi. Przedostatnie jajeczka. No w sumie nie, bo jeszcze otworzymy sobie siedem. I co będzie? Jeden Starter Dragon i dwa te Rainbow Unicorn. No, fajnie, fajnie. I potem jeszcze kupujemy jedno za osiemset. I co tutaj? Uwaga, uwaga. Co będzie? Nic cennego.
I ostatnie jedno jajeczko. Niestety ostatnie, może jeszcze potem pokupuję. I nie będzie, nie będzie. Niestety tego super corgi, ale i tak fajna gromadka. Ubierzemy sobie te. O, akurat dziewiętnaście petów. Tutaj w ogóle mogę sobie przejść tutaj na Trading Plaza? Bo od razu bym mógł się zatradować. Jest a legendary in Fantasy World. A nie. Bo chyba będzie, w, nikt nie będzie na tym Trading Plazie. To będzie bekowe. No bo w sumie to jest prywatny serwer, ale nie, dobra, jest. To tak nie działa na szczęście. Dobra. Trade'niemy się z kimś, kto ma huge'a, bo ja chcę huge'a. O. Chociaż ten to ja się boję, że on ma jakieś kopie, no bo to jest nie, to są kopiowane, to są na pewno. Dobra. Ja dam ci jednego Corgi za te trzy melony, zgoda? Corgi jest w tej chwili bardziej warty od tych i bardzo się, i to opłaca się akurat. Mogę mu jeszcze dorzucić, dobra, dwa Corgi albo nie. Dasz pandę za Corgi? Zgoda. Ja chcę pandę, bo w ogóle do kolekcji, a to mi głównie chodzi mi do kolekcji. I wiem, że Corgi jest trochę więcej wart, ale nie, nie. Ja chcę do... O, dobra. Sam... Ja do tego teraz chcę do tego Serban dać trade'a. Nie, nie chcę do kropelek, tylko ser. No, Serban R B. No co ty? Ja chcę huge'a.
siedemnaście bilionów. Czekaj, on się zgodzi za Koji, bo Koji nie jest warty siedemnaście bilionów wcale. Może dam mu Rainbow Unicorn. Zgoda? Będzie beka. Chociaż dobra, dam mu jeszcze super Koji. Więcej mu nie dam, bo sobie w ogóle no chcę, chociaż te siedemnaście bilionów jest warte odrobinę więcej. Ale chyba chłop się nie chce zgodzić. No nie, no chłop się akurat zgodził. Ale nie fart. Da. Big Mask on ma. Dobra, to jest tego. Milosz Cox. Co Milo... Nie jest Milosz Cox. Mogę dać ci Corgi. Dosłownie mogę ci za to dać Corgi. Nic więcej niż Corgi. Dobra, za tyle się jeszcze zgodzę. Za tyle się zgodzę, bo chcę mieć te pety. I wiem, że to jest tak nieopylające się. Nie, chłopie, tak mnie nie oszukasz. Ja tak mi nie jest. Dobra. Serban R B. Czyli będzie... O! Może się zgodzi. Akurat to jest dość... No to ma... Tam... Błagam, zgódź się. Masz tutaj... Miał na tacy podane ileś tam bilion. No.
Za to dam ci Corgi, super Corgi. Chcesz super Corgi? Dobra, zgoda. Mi te pety odpowiadają w sumie w ogóle do założenia, bo teraz będę mieć więcej, o wiele lepsze pety. No dobra, Fabix siedemset pięć. Dam ci dwie super Corgi, bo chcę te trzy. Zgoda? Koale mam już. Mam tutaj koala. Eee, jeszcze jeden, jeden. Dobra, dam ci za to hop. Te dwa i zgoda. Bo daję jeszcze jeden bilion, będę mieć do tego gem. Zgoda czy nie? Daję ci dość dobrego. Chyba nie zgoda. Dobra, odrzucamy. Co ty masz mi do zaoferowania? Nie no. O! Mogę ci za to dać jednego takiego i dwa korci. To jest nawet opłacalne, bo korci i ten są w tej chwili dużo warte. Pewnie zrezygnuję, bo troszeczkę nie opierał się. Nie, dobra. Nie lubię osób, które chcą oszukiwać. Mm, koale mam tu koale. Tak trochę nie. Sorki, ale nie. Dobra, mm, dobra, ce, czego chcesz? Mam, mam tutaj trochę. No, mam te. Ale mogę dać ci za to dwa takie rainbowy i jednego tego. Jak się zgodzisz. Zgoda? Nie. Ja tego jojo. Jojo ileś tam. Szuka, bo chcę. On ma jednego peta, którego dość chciałbym mieć.
O. Dobra. Dam ci... Wiem, że to masz i ja chcę to mieć. Ja nie chcę żadnego melona. Mnie ten melon nie obchodzi. Dobra, zrezygnuję. Milosz Cox już stał. Nie, ja chyba sobie te trady muszę wyłączyć. Bo mi to... Dobra. No, teraz, teraz mam niezłą ekipę. Na pewno lepszą niż była wcześniej. Bo mam tutaj takie pety. No jedynie tego szkoda, że nie wydropiłem tego huge'a, bo chciałem bardzo. Ale dobra, może się innym razem. Jak macie jakieś oferty, no to piszcie, ja przyjmę pewnie, gdy będą opylające. Dobra, przyjmę go. I tak jak mówiłem, robię konkurs na tego Super Corgi. Czy ja? Aha, ja właśnie Milosz Cox. Jest konkurs na tego Corgiego. Muszę sobie jeszcze... Dobra, jak on teraz jeszcze raz. Więc jak chcecie wygrać, no to wystarczy, że dacie sobie dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, napiszecie gotowe. A jak macie na przykład jakąś propozycję na Huge'a, no to wtedy też piszcie. A jak chcecie więcej odcinków, gdzie właśnie na przykład kupuję, robię, kupuję, no to może w nowym update'cie zostawicie dużo w tym filmie łapek, to może coś się pojawi, ale naprawdę dużo musi być łapek. Nawet nie wiem, ale dużo. Więc naprawdę zostawiajcie łapeczki w górę. No i goodbye.